Aha. Witam Państwa na lajcie popołudniowym, proszę Państwa, samochodowym. Czat jest wprawdzie wyłączony, ale ja dzisiaj troszeczkę chcę ponadawać. Witam Państwa bardzo serdecznie. Możecie Państwo patrzeć sobie, przyglądać się, jak to piękny dzisiejszy wiosenny, piękny, wspaniały, cudowny dzień we Wrocławiu. No wprawdzie już chmurki się pojawiają, yy, może deszczyk będzie, a może nie będzie, ale jest piętnaście stopni plus. Proszę Państwa, bardzo piękny dzień i chciałbym dzisiaj poopowiadać troszeczkę o naturze, która nas tutaj otacza, wspaniałej y, y, przyrodzie, proszę Państwa, wspaniałej. Roślinki świeżutkie się rozwijają. A co to oznacza? To oznacza, proszę Państwa, że wiosna, wiosna. Czekamy na tę wiosnę, czekamy na słońce, proszę Państwa, które tak wspaniale, dobroczynnie działa na nasze organizmy, na naszą skórę, na nasze oczy, na nasze układy nerwowe. I proszę Państwa, nie mogę nie powiedzieć, jak niezwykle ważnym czynnikiem prozdrowotnym jest słońce.
To jest coś z pozoru no codziennego, oczywistego, ale zobaczmy, jak wygląda zima. Mamy dużo dni pochmurnych, mamy dużo dni, mamy krótkie dni, króciutkie dni. Tego słońca nam brakuje. No więc teraz, proszę Państwa, korzystajmy, korzystajmy. Bo to jest tak jak, jakby pół roku, prawda? Jesteśmy takie, mamy takie możliwości tutaj u nas w Polsce korzystania, a i trafiają się dni pochmurne również w lecie i również wiosną. Proszę Państwa, także korzystajmy z pięknej pogody, z natury, z przyrody. Proszę Państwa, ja chciałbym Was przekonać do tego, że przyroda, która nas otacza, jest wielkim dla nas skarbem. I ona jest, proszę Państwa, w jakimś sensie, można powiedzieć, za darmo. Słońce jest za darmo. Powietrze niezbyt zdrowe, ale jest też za darmo. Z powietrza, powietrza też trzeba korzystać. Ono jest, proszę Państwa, jakie jest. Ja, ja wolę nie wiedzieć. Wolę nie patrzeć, wolę nie mówić. Zdajemy sobie sprawę, jakie mamy problemy z naszym powietrzem. Ale proszę Państwa, coś Państwu powiem. Nie skupiajmy się na negatywach. Nie skupiajmy się na negatywach. Na tych złych rzeczach, na tych, że nam brakuje zdrowia, że nam brakuje pieniędzy, że nam brakuje tego czy owego. Nie, skupiajmy się, słuchajcie, na tym, jak byśmy chcieli, by nasze życie wyglądało. My myślmy tak, jakby ono już tak wyglądało. My musimy tak patrzeć na życie, jakby ono już było takie, jakie my chcemy. Tak mamy myśleć. My mamy, nasze myślenie ma wyglądać tak, jakbyśmy już to wszystko osiągnęli. Te wszystkie cudowne, super rzeczy. Te osiągnięcia. Te poziomy, które chcemy osiągnąć. My mamy mieć takie myślenie. Jeżeli chcemy mieć dużą kasę, to musimy myśleć tak, jakbyśmy już ją mieli. My musimy mieć myślenie człowieka, który ma kasę, a nie który chce mieć kasę. I możemy nie mieć tej kasy. My musimy, proszę Państwa, wibrować w odpowiedni sposób. Musimy konfirmować, czyli potwierdzać te stany, które chcemy mieć, które chcemy osiągnąć.
Taka jest zasada. Bo, proszę Państwa, jeżeli zaczniemy myśleć o negatywach, albo cały czas myśleć w takich kategoriach, że ja chcę mieć na przykład, na przykład pieniądze, to znaczy, że ich nie masz i będziesz przyciągał brak. To jest przyciąganie braku, słuchajcie. Myślenie o tym, że coś byśmy chcieli, a tego nie mamy, to przyciągamy to, czego nie mamy. Na tym to polega. Słuchajcie, jak chce, jest, jesteście biznesmenami, prowadzicie firmy, e, musicie brzmieć, nawet jak wasze firmy są malutkie, takie zupełnie na samym początku waszej drogi biznesowej, to wy musicie myśleć tak, wasze myślenie, musicie tak myśleć, nauczyć się tak, jakbyście już mieli gigantyczną, super... Dobrze. Ja muszę przerwać, słuchajcie, bo mi tu telefon dzwoni.